Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii Shogi. No i kolejna partia na shogiwars, jedziemy. Tak, niestety na stronie działa to wolniej, zapomniałem o tym, mogłem sobie odpalić wcześniej, ale korzystając z tego, że czekamy na ładowanie, zachęcam do zaglądania do bibliotek w większych miastach, ponieważ powinna się tam móc odnaleźć już moja książka.
タレフ。
Szachy japońskie shogi, odkryj tajemnice, poradnik metodyczny. Pod taką nazwą. Na pewno wiem, że w Narodowej już się pojawiła. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie, czy w innych bibliotekach w Poznaniu, we Wrocławiu, czy też już się pojawiła. A ja oczywiście wziąłem 10 sekund białymi, żeby nikt nie mówił, że to nie w duchu shogi nie flagowanie, więc liczę, że zaraz się włączy i zaczniemy. A w ogóle to jeszcze korzystając z tego, że czekamy, zbliżają się wielkimi krokami Mistrzostwa Europy, które w tym roku odbywają się w Barcelonie, na które serdecznie zapraszam. Ja co prawda nie będę mógł, ponieważ sytuacja, rodzina powoduje, że będę wtedy potrzebny gdzie indziej, ale a niech będzie w sumie nakabisha.
1 3
Nakabisha dla tych, co nie wiedzą, central rook, a mój przeciwnik gra Ibisie, czyli wieżę statyczną.
1 2 1 1
No dobrze.
1
Tutaj na razie bronimy się.
2
No to jak już powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B.
1
Jedziemy z...
1 1
Aha. Taki będzie numer mojego przeciwnika.
2 3 4 5 6
No to nie, no to ja już wiem, co on planuje tutaj przerzucić wieżę w to miejsce.
1
Niekoniecznie mi się podoba jego plan, ale no cóż, musimy sobie jakoś z tym poradzić.
1 2 1 2 3 1 1 2
O, pionków nie wymienia, no dobra, to ja korzystam.
1 2 1 2 3 4
Może gońca bym otworzył. Korzystając z tego, że ten srebrny w tym momencie go gońca nie broni, więc może to być jakieś ciekawe rozwiązanie.
1 2 3 5
Poprawię wieżę, gdyż podczas potencjalnej wymiany...
1 2
No dobra, to zbiję to.
3 1 2 3
Zablokujmy mu tą wieżę. Chciał tutaj przerzucić może, coś chciał pokombinować.
1 2 3 4 5
Mój przeciwnik. To mu się nie udało.
Zobaczymy, co wykombinuje dalej.
1、2、3、4、
Może pogłębię jego troszkę wieżę.
5、1、2、3、4、5、6、
Przerzuca. Zablokujmy to w razie potencjalnie. Aha.
1、2、3、
On bardzo go kusi ten pionek, a ja myślę, że ja zmienię podejście do swojej rzeczywistości. Spróbuję przeciw wieżę tutaj od góry i w ten sposób zaatakować.
1、2、1、2、3、4、5、
Nie mam pionków, więc nic z tego nie wyjdzie.
1、2、3、4、5、
Aha. A to wystarczy, że tutaj przerzucę
6、
ふんどしの刑。
złotego. Funto Shibokejo. Interesujące.
1、
No to przerzucamy sobie jeszcze tego.
1、2、3、5、6、7、
No, troszkę niefortunnie wyszło.
1、2、3、4、5、6、
No nic, wejdzie mi tutaj niestety do bazy. Udało mu się.
1、2、3、4、
Ale dzięki temu, że tutaj wszedł, to teraz ja zmienię podejście troszkę do siebie. Bo teraz ja spróbuję się troszkę powymieniać. Niestety błędów, co zrobił błędy, to...
1、
Aha. Czyli pasywkę zrobił z tego.
1、2、3、4、5、6、7、8、
A to nawet wygodne, bo ja tak zrobię.
1、2、3、4、5、
Przedziłem. No, muszę powiedzieć, że
1、2、3、
mój przeciwnik jest twardy.
1、2、3、4、5、6、
No dobra. Pionki daję, to ja pionka wezmę. No i co, powymieniamy się?
1、2、3、4。
Lance wziął. <clears throat> Tutaj zablokujemy linię ataku gońca. Niestety tutaj lanca cały czas jest nie w kącie fortuna, prawdopodobnie ją zaraz tutaj zrzuci na piątą linię. No właśnie.
1、2、3、4、5、
Ale złoty będzie miał tak niefortunnie się ustawiony w tym momencie, więc może coś z tego zrobimy.
6、1、2、3、4、
Mam pionki dalej. Zobaczymy, czy...
5、
Jak wróci złotym, to ja wtedy...
1、2、
Dokładnie. Promocyjka.
1、2、3、4、
Aha. Podstawiłem gońca. No dobra, to nie było udane.
1、2、3、4、5、
Ajajaj. Ajajajajaj.
1、2、3、
No dobra, to dałem właśnie handicap, jak widzicie.
1、2、
Totalna beznadzieja.
1、
Szach. Jak ja mam go teraz zaatakować tutaj? Ojejku.
1、2、
Teraz on dał handicap. Odwdzięczył mi się. To miło z jego strony.
1、2、1、
Dziękuję. Generała nie masz.
1、2、
Co, wy zdecydujesz się na wymianę? Czy nie zdecydujesz się na wymianę?
1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、4、5、
Twardo z tym gońcem. Tutaj powinien chyba tego gońca zrzucić i się nawet nie przejmować specjalnie. Dobra.
1、2、3、4、5、
Ja zacznę od tego tutaj raczego srebrnego.
1、2、3、4、
I następnie pioneczek. Skoro się ruszył, to ja zacznę tutaj sobie polować na jego figurki.
1、1、2、1、2、
No zamek nie pomaga mi w tym zamku ewidentnie.
1、2、3、4。1、2、3、4、5、6、7、8。
No dobra. To może jednak. Najwyżej dam wieżę.
1、2、3、4、5。
Zablokujemy tutaj drogę potencjalną.
1、2、
Jak weźmie wieżę, to koniem to jest fajnie.
1、1、2、3、
Tylko niestety muszę jeszcze zablokować.
1、2、
Dobra, to jest chyba moja szansa. A ja
1、2、
w takich sytuacjach żyję z takich szans. Bo to jest chyba Tsume. Jeśli dobrze widzę, to to jest Tsume. Może to prawda jeszcze wziąć tego prawnego, ale ja tu się promuję.
1。
Cyk, dziękuję. I co prawda w słabym stylu grania ostatecznie całkiem ładnie skończyłem. Kolejny awans na 16 Q. Szaleństwo. Oficjalnie oczywiście mam pierwsze Q, tak? To jest tak, że... Przejdźmy do analizy, zobaczmy, co w tej analizie nam będzie, co tam będzie w tej analizie. Tak, tutaj decyzja o tym, żeby tę pionkę zablokować na linii, była bardzo dobra. Ale zobaczmy teraz, jakie błędy popełniłem, no bo przede wszystkim nie miałem pomysłu, mam wrażenie, w tej grze. Tak pultałem się od prawej do lewej, zamiast stabilnie ten atak gdzieś przeprowadzić. I to chyba był taki największy problem tej partii. Dzisiaj, o, gratulacje. Dobra. Oczywiście tutaj nie trzeba dużo tłumaczyć. Generalnie wieża statyczna atakuje w taki sposób, no to po prostu dokładamy złotego i mamy obronę. Ciekawe było to, że nie wrócił na początek, tylko blokował linię, co z mojej perspektywy nie miało tak naprawdę żadnego znaczenia. Takie przechodzenie z Ibishi na Furibishi nazywane jest często Hineribishi i to był taki przykład Hineribishi, chociaż nie do końca jestem pewien, czy Hineribishi nie dotyczy przejścia na trzecią linię, ale to możecie zawsze zweryfikować. Także ja podjąłem decyzję, żeby mieć Kinmusa. W sumie Kinmusa nie skończyłem tam, w pewnym momencie miałem to Kinmuso, ale tak nie do końca one stało. I chyba tym srebrnym powinienem Z tej strony chyba pchać się, już darować sobie to odejście do niego, tylko po prostu z lewej pchać, gońca potem otworzyć. <coughs> Chociaż na tym moment nie pamiętam się jakiegoś większego znaczenia. Oczywiście wymiana tutaj pionków fajnie, ale niespecjalnie było widać, co tu się ma dziać. Tak, te złote się mimo wszystko chroniły. Prosiło się by o to, żeby wymienić te generały, no ale nie było jak, no bo wieża chroniła tej skutecznie tą linię. Te zejście wieży tutaj ze środka, z tego miejsca na piętro niżej chroni się przed widokami ze srebrnym, tak jakby w przyszłości lub gońcem, tak, więc jak najbardziej wskazane. No i tutaj oczywiście był atak na tego mojego pionka, więc ten srebrny ostatecznie stał się taki defensywny. No i co? Aż się prosiło, żeby go tutaj zaatakować. Chociaż zasadniczo nie wiem, czy nie powinienem go w ogóle olać i go tam zostawić, bo on tak się płutał tym. Tak, tutaj oczywiście tak kolejny taki trik, że chodziło o pionka. Nie wiem, czy wyjście tą wieżą było takie słuszne. Na pewno zabranie mu pionka jednego z ręki, no, należałoby potraktować jako przydatne. Może trzeba było tutaj gońcem się ustawić i ewentualnie pchnąć pionka, tak, żeby jakoś spróbować moją wieżę przerzucić na tą linię, jakoś tak się pobawić. No i tutaj taki próba pierwszego błędu, tak. Oczywiście jak on poszedł, to powinienem tym złotym fru tutaj wrócić. A ja w ogóle absolutnie nie wiem, czemu on tutaj nie wziął tego pionka. To jest pytanie. Może nie na Noble, ale na pewno pytanie istotne. Wrzucił pionka. No tak, oddał pionka za darmo, po czym wszedł. No i zaczęło się robić gorzej. Trochę mam wrażenie, że on chyba zapomniał, że ten goniec jest chroniony, albo nawet nie przewidział, że tę wieżę ruszę. No i srebrny, który w sumie nic nie robił przez całą grę, okazał się dość przydatny, ponieważ mógł blokować potencjalnie w przyszłości, tak? Ale stwierdziłem, że skoro tutaj mi się na razie wszystko broni, no to trzeba próbować zaatakować, no i w tym momencie no podejść chyba srebrnym, bo nie wiem, czy nie trzeba było po prostu zagrać pionka tutaj. Po prostu pionka. Tak. Tutaj oczywiście no nie mogę wziąć wieżą, bo wtedy w tym momencie, w tym przypadku nie chciałbym oddać dwóch wież straty, więc oczywiście musiałem pożegnać się z lancą. Kolejny złoty wyszedł z zamku, ale przynajmniej blokował atak tego gońca, więc było spoko.
No i tutaj mi się coś ubzdurało, że mogę tutaj się za darmo promować, tak? Co oczywiście było błędem, więc od tego momentu zacząłem tak naprawdę już cudować. Szukać jakichś potencjalnych słabości. Oczywiście przeciwnik jakoś pominął moją wieżę, nie zapomniał, także odwdzięczył mi się. Tutaj, ja nie wiem, czy nie powinienem to tutaj wieżą wziąć się nawet nie bawić.
ふんどしの刑。
Tak, także tutaj zdecydowanie można było. Nie wiem, czy to taka wymiana gońca, bo może to był...
垂れ歩。
Czy poświęcenie gońca za srebrnego było w porządku, ale na pewno pozwoliło mi tutaj troszkę figur pozyskać, tak? A jak widzieliście, byłem stratny mimo wszystko o figury. No i trzeba było szukać. Tutaj ja nie wiem, czy nie wystarczyło po prostu podejść smokiem, wziąć, wymienić się. To również chyba był błąd jego, tak? No bo z szachem ja musiałbym albo w sumie złotym cofnąć do tyłu. On wziąłby tego złotego gońcem, ja musiałbym to odbić pewnie, no i leżałbym. A tutaj ten fragment niestety na szczęście moje pominął, więc o. I ten skoczek w sumie też ostatecznie zadziałał na moją korzyść, no bo ja ostatnimi czasy nauczyłem się, żeby stwarzać sobie potencjalne szanse zarówno w shogi, jak i w szachach, w których będzie szansa na otoczenie przeciwnika.
叩きの歩。
No i ten pionek był takim ruchem, który wydawałoby się, że jest wolny, że nie można go zignorować, ale przez to, że potem sam świadomie przeciwnik wymienił gońca na wieżę, było słuszne. Oczywiście nie mogłem nic tutaj zrobić, musiałem po prostu się obronić. No i potem, no, co by było? Chyba można było to zrobić jeszcze inaczej. Zamiast Francy promować się, on by wrócił i wtedy koń. To też by działało, byłoby krótsze, a tak też mogło być. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się. Widzimy, słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.